Piękne okoliczności przyrody. Jestem w Nowogrodzie, a tutaj oczom nam ukazuje się piękny, piękny historyczny obiekt militarny, czyli czołg, najpopularniejszy czołg drugiej wojny światowej, czyli T trzydzieści cztery.
Tędy chodzicie? Tędy, Józef.
Piękny widok ze wzgórza na most na Narwi. Co niektóre osoby korzystają tutaj z uroków dnia, czyli kąpiele słoneczne, witamina D trzy w naturze, armaty. Fajne miejsce.
To z tatą, weź, tata idzie zabił. To stać za tatą. Patrz, Józef.
Tak, tak, to jest ten czołg T trzydzieści cztery. Janek, czterech pancernych i pies.